Chcę też powiedzieć o sytuacji epidemicznej. Drodzy Państwo, uważam, że ona też jest opanowana, bo coraz mniej jest zachorowań i dlatego wszystkich zapraszam. Śmiało idźcie do urn wyborczych dwunastego lipca. Młodsi, starsi w sile wieku. To jest bezpieczniejsze niż jak codziennie wychodzicie do sklepu, na pocztę, do kościoła czy wszędzie indziej. Wszyscy musimy pójść do urn wyborczych. Apeluję zwłaszcza do osób, które nie poszły, bo się obawiały czegoś. Nie ma się już czego bać. Latem wirusy grypy i ten koronawirus też są słabsze, dużo słabsze. Widać to już dzisiaj po sytuacji w Polsce. Spokojnie można iść na wybory i wszystkich do tego zachęcam. Ja cieszę się, że coraz mniej obawiamy się tego wirusa, tej epidemii i to jest dobre podejście, szanowni państwo, bo on jest w odwrocie. Już teraz nie trzeba się jego bać. Trzeba pójść na wybory tłumnie dwunastego lipca. Wszyscy, zwłaszcza seniorzy. Nie obawiajmy się, idźmy na wybory. To jest ważne, żeby móc kontynuować tę sprawiedliwą linię rozwoju.
Jednak epidemia jest i ona jest groźna. Popatrzmy na to, co dzieje się dzisiaj z powrotem w Hiszpanii. Średnio dziennie umiera tam ponad siedemdziesiąt osób znowu, a liczba zakażeń we Francji i w Hiszpanii to znowu kilka tysięcy dziennie. A więc naprawdę dmuchajmy na zimne.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.